Siema, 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 a więc jesteśmy sobie na nowej mapie. Spróbujemy... A, nie da się tu wgryźć. A nie mam innych kółek? Yy, jak to się je wybierało teraz? Tab. Nie wiem, czy to się je wybierało, czy nie. No, zamknięte. No kurde, zmieniaj. Które to było? Silver, dobra. No, nie działa tu. Też nie działa, dobra. Tak więc z tej strony nic nie ma, lepiej dla mnie, bo jest sprawa załatwiona. No i co, wchodzimy w to i znowu się przemieniamy, Boże. Ciekawe, po co to mnie zmieniało. Więc tu mamy życia. Przydadzą się oczywiście. Tak więc tu możemy iść, to pierw idziemy tutaj, sprawdzimy, a potem w drugą stronę. Ej, ja mam déjà vu, że ja już tu byłem, ej, to nie jest tu. Tu mamy teleport, czyli mamy gdzieś iść w tamtą stronę. Przecież ja tu byłem, ja ciągle chodzę po tych samych zakamarkach, ale jaja. To mnie trochę zdziwiło. Tylko żebym ja jeszcze wiedział, gdzie mam zmierzać, gdzieś tu chyba. Tu mamy diamenciki. No ale już tu chyba byłem dawniej. Pyk. Wow. Tu mamy skrzynkę dziwnego pochodzenia. Nawet nie wiem, czy mam ją przesuwać, czy też nie. Przecież ja tu chyba... O, wow, byłem. Tak, bo tu lata duszek, którego zabiłem. Więc wchodzimy na wyższy level. Wow. Mi te stworki latające się mylą z tymi pieniążkami, co trzeba zbierać. I dlatego ja tak obrywam. Tu nie możemy przejść. Oho. Kurde, ja w ogóle nie od tej strony podchodzę do tego, ej. A ciekawe, czy jak to pozabijam. O właśnie. To się przedostanę dalej, gdzieś tutaj. Tu mi nic nie da. Na wszelki wypadek sobie patrzę, tu jest otwarte. Dobra. Wyłazimy. A raczej złazimy. Tak, tylko jak ja mam się teraz tam dostać? To patrzcie, nie da się. Huh. I znów mam problem. Ej, bo tam się nie da dostać. Kurde, wkurzajmy te stworki. Nie mam pojęcia, ej. Tu jak zniszczę, to i tak się nie dostanę nigdzie.
No ale co mi to da? Tu też nie ma nic. Tu też nie ma nic. Tu tylko diamenty. Ale jaja. Nie ma szans tam doskoczyć. A tym już się nie da suwać. Chociaż patrzcie, tutaj coś jest. Dobra, zniszczymy to i sprawdzimy. Idziemy tam na samą górę. Bo ta skrzynka coś mi... Oła, ta skrzynka coś mi tu nie pasuje. Szybko E. No wskakuj. I zobaczymy. E, co tu mamy? Co to w ogóle jest? Zniszczę sobie to. Z czystej ciekawości. Krzyż Świętego Andrzeja. To nam nic nie daje. Tak więc tak niszczymy tutaj. Też w niewiadomym celu. Naprawdę w niewiadomym celu, bo nie wiadomo po co to wszystko. Może tutaj sobie strzelimy. Ale to też nam nic nie daje. Tu nam nic nie daje, tu nic nie mamy. Tu nic, nic. Oj kurde, niechcący. Tutaj. Tu jak wejdziemy, to też nic nie będzie, bo stąd przyszliśmy. Nie wiem, wyłażę. Ta skrzyneczka naprawdę tam mi się nie podoba. Po co ktoś ją tutaj podstawił? I po co tu takie zakamarki? Nie wiem. Naprawdę nie wiem, jak tu się dostać, chyba że naokoło, ale tu jest zamknięte, czyli... A tu mryga mi jak byk, Boże. Jestem trochę lewy. Mryga mi jak byk, gdzie mam iść. Tak teraz tam wskoczyć na samą górę, wow. O dziwo się udało. Teraz tutaj. Głupkowaty królik. Tutaj czy nie tutaj? Tak jest. Oho, teraz tam doskocz. I do żyćka. Mryga mi jak byk na mapie, a ja myślę, gdzie iść. Tutaj w dół, tak? No, ale tego jest tutaj sporo dość. Dosyć sporo. I złazimy. Tu mamy exita. Tu mamy żyćka, tu nic ciekawego, tak więc wchodzimy do wody. Yeah. Jesteśmy łodzią podwodną teraz. Zobaczymy, co tu na nas czeka. Pewnie też będą potwory. Oho.
Przez te masło w życiu się nie przedrę. Przez ten kisiel wręcz. Lecę. Co to jest lewy shift? A, minki, patrzcie jak ładnie. Łap. Haha. I co, szmato? Tylko tu jest tyle wejść, że ja nawet nie wiem, gdzie płynąć. Oho. Mamy dużą piranię. Jak ja tam się przedrę? Tędyk? No to lecimy do naszej piranii. Zmierzyć się z nią. Gdzież ty jesteś? Tam szmata. Ona ucieka mi, ej. Oła. Won. Może spuszczę sobie na nią minki. Dostała. Ona zwalę se ich tyle, że szok. Nie uchroni się od tego. Oła. Też sprytna jest. Escape. Oj, chyba źle wybrałem. Też źle. Ale jaja. No co ja tam miałem wybrać, ej? Wybrałem escape i to drugie, czyli to nie to. I znowu będziemy się bić z naszą piranią. Dobra, oła, szybko tam lecę. Żeby was nie zanudzać. Raz, dwa. Dobra, bla, bla, bla. Pogadaj sobie. Jeszcze pierwszy raz widzę gadającą piranię. I próbujemy drugi raz. I już lecą torpedy. Oła. Zdychaj. A tak. Chyba udało się. Spell? Dobra, magię, spróbuję. Nie wiem, czy to tak miało być, ale widać różne ataki mogłem wybrać. Wybrałem chyba magię. Wow, czarodziejski smok, który sobie popłynął. I zeżarł naszą piranię, tudzież ją zranił. Jo, dzieci zjadły matkę. Coś strasznego, tak więc... Oła, płyniemy dalej. Dość sporo ich tu jest. Nie wiem, czy płynę dobrze, czy też nie. Jeju, ale się przestraszyłem. To będzie naprawdę też trudne.
I co, znowu mam się tyle napłynąć, żeby przegrać. A żyć też nie mam za wiele. Bo innego wyjścia tutaj chyba nie mam. Chociaż dołem coś jest. Zobaczymy, co tu jest dołem. O, patrzcie, ile diamentów. Ale tam się nie da wpłynąć jako tako na razie. Ha, ha, ha. Tyle tych przejść narobili tutaj, że szok. Zobaczymy, czy się tu wbije. Może być jakiś... Oj, bonus dla mnie. Za wytrwałość. Oła, tylko życia sobie straciłem, widzicie? Widzicie, jak jestem pazerny na diamenty? Ale ich jest, kupa. Sporo dość. Dobra, wypływamy, spróbujemy pokonać tego drugiego bossa, to będzie też problemem. I jeszcze dopłynę sobie tutaj, oła, do końca. Ich też się narobiło dość sporo. Nie, tu jak widać... Ojajaj, niepotrzebnie tu płynąłem. Dobra, leję na nie. O Boże, teraz to już na pewno wygram. Tak, tak, jeszcze mnie dobicie. Nawet nie wiem, czy warto tu płynąć. Chyba nie warto. O wow. Jakieś żyćka by mi się przydały, czy coś. Dobra, ostrożnie do tego podpłynę, do tego czegoś. Tylko to nieostrożnie podpływa do mnie. Dobra, postrzelam tak. Łap. Jakie to jest gówno w ogóle. Straszliwe ścierwo. No spieprzaj ode mnie, ej. Dobra, chyba mi się udało teraz. Teraz tylko to wygrać. A to też jest czasem problemem. Raczej nie, dla mnie jeszcze nie... Oj, razu nie było, ale teraz jak widać zaskoczenie jest. Wow. Dobrze? Dobrze, udało się. Na szczęście. Jebut! Łódź podwodna, lol. A już miałem powiedzieć, że będę zaskoczony, jak wyjdzie tutaj ciężarówka. Już kurde won.
Trzymajcie się ode mnie z daleka. Tu nic nie ma, czyli w dół. Czyli my zrzucamy. Udało się? Udało się, dobra. Powolutku, bo tu nie wiadomo, co nas czeka. Tu też jest jakiś potwór chyba. Łoj? Co my tu mamy? Nie, tu są jakieś misje. Ja pamiętam, że to... O, ale lak. Pamiętam, że już to kiedyś było. Pamiętacie? Jakieś tam misje się robi. No więc spróbujemy bez tego. Tu jest exit. Zobaczymy jeszcze w prawo. Nie, tu jest zamknięte na szczęście albo nieszczęście. Tak więc, ach, wypływamy. Ładujemy żyćka, bo było ich niewiele. I gdzie jesteśmy? Kurde, tyle tego. I mamy teleporta. Gdzie tym razem? Tym razem tutaj. I cóż mi to dało? Tam są drzwi otwarte, do których i tak nie wejdę. A tu? Tu się i tak nie przewiercę? Dobra, to co? Teraz by się zdało zapisać, bo już też trochę minęło, tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!